Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wybić się na YouTube? Jeżeli tak, to ten film jest dla Ciebie. jeden. Na początek wymyśl sobie jakiś unikatowy nick, na przykład minecraft kropka p l lub G S T C. dwa. Zacznij nagrywać Minecraft. I nieważne, że jesteś centylionową osobą, która to nagrywa. Pamiętaj, liczy się tylko sława. trzy. Reklamuj się pod filmikami innych sławnych osób. cztery. Kiedy osiągniesz zamierzony cel i posiądziesz kwadrylion widzów i gogolion wyświetleń, wyspo, wystąp z prośbą o partnerstwo YouTube. pięć. Na każdym filmiku proś o kliknięcie w reklamy. sześć. Nagraj serię Minecraft z inną sławną osobą, w ten sposób podniesiesz sobie oglądalność. siedem. Gratulacje, stałeś się sławny i bogaty. Hurra! Na koniec do wszystkich. Moje porady sobie w dupę wsadźcie. Hałwa.